Wojtuś, podoba ci się prezent?
Tak. Podoba mi się.
Podoba ci się? Coś tu nie chcesz wyostrzyć ci, wiesz? Ten telefon. A podziękujesz wujkowi?
Tak.
Jak mu podziękujesz?
Trzeba.
Proszę bardzo. Mhm.
Trzeba.
A ukochasz go?
Mhm.
Tak? A musisz odgryzać tą głowę? No więc Wojtek wszędzie chodzi z tym samolotem i wszędzie lata nim. Muszę ci, kumplu, powiedzieć. Teraz rozbraja ludzika. A co chcesz, synku, zrobić <clears throat> z częściami tego człowieka? Wojtuś, co chcesz zrobić tam z tym ludzikiem?
Tak. Poukładać tego, co jest tam krzywo.
A, bo krzywo było. Musi poukładać, widzisz, synu. Dobra, a prześlesz buziaczki wujkowi?
Tak.
No to przesyłaj. <laughs> Dobra. Na razie, kumplu.